W dzisiejszym odcinku chciałbym porozmawiać z Wami na temat jednego z najmroczniejszych rozdziałów w historii ludzkości z uniwersum Warhammera, czyli o herezji Horusa. Herezja Horusa to epicka opowieść o zdradzie, o upadku bohaterów, o wojnie domowej, o konflikcie, który rozdarł galaktykę na strzępy. Właśnie dla wielu fanów Warhammera jest to serce tego uniwersum. To historia, w której przeznaczenie, lojalność, braterstwo poddawane są największej próbie. Herezja Horusa to przygoda opowiadana nie tylko w ponad pięćdziesięciotomowym cyklu książek, ale również gra bitewna, w której gracze prowadzą swoje legiony, odgrywają iście kinowe bitwy. Warto dodać, że mamy dzisiaj dzień premiery trzeciej edycji Herezji Horusa z nowymi zasadami, nowymi modelami, nowymi statystykami, także jest to idealny moment na to, żeby wejść w ten system, ponieważ wszyscy jako community będziemy się dopiero wdrażać właśnie w nowe zasady i tak dalej, także idealnego momentu nie mogliście sobie wymarzyć. W tym miejscu chciałbym bardzo serdecznie podziękować sklepowi Battlecult za punktualną, zresztą jak zwykle, wysyłkę mojego startera do trzeciej edycji właśnie w dzień premiery. Dzięki temu mogę na, dla Was nagrać ten materiał na gorąco. Zresztą z Battlecult zamawiam modele do Herezji już od dłuższego czasu i z czystym sercem mogę powiedzieć, że naprawdę, naprawdę polecam. Zawsze wysyłka na czas, kontakt bardzo dobry i co najważniejsze dla nas, jako dla klientów, najprawdopodobniej najniższe ceny wśród sklepów figurkowych w Polsce. Ten starter do trzeciej edycji Herezji Horusa właśnie na stronie Battlecult kosztuje siedemset osiemdziesiąt dwa złote. Szczerze mówiąc, w żadnym innym sklepie nie widziałem tak niskiej ceny. Także serdecznie polecam. Zresztą dodatkowo warto poświęcić trochę uwagi temu, że Battlecult wspiera jako patron Herezję Horusa na polskim Discordzie wśród naszego community, fundując nagrody w wyzwaniu malarskim Tale of Heresy. Także warto wspierać takie inicjatywy. Link do sklepu znajdziecie w opisie. Moja przygoda z herezją zaczęła się chwilę po premierze drugiej edycji gry bitewnej Horus Heresy. Mniej więcej dwa trzy lata temu. I to był moment przełomowy w mojej hobbystycznej zajawce. Premiera Age of Darkness, czyli startera do drugiej edycji wraz z filmem intro opublikowanym przez Games Workshop na YouTubie, nakręciła niesamowity hype i dała mi olbrzymią motywację do zanurzenia się w to uniwersum pod kątem modelarskim. Jeśli śledzicie mój Instagram, to zapewne zauważyliście, że mnóstwo prac, które publikuję ostatnimi czasy, pochodzi właśnie z tego uniwersum.
I tak znajdujemy się w punkcie, w którym nagrywam dla Was materiał na temat Herezji Horusa. Ta historia tak mnie wciągnęła, że chciałbym po prostu się tym z Wami podzielić. Jednak zacznijmy od początku. Wejście w tą historię to skok naprawdę na głęboką wodę. Cykl książek The Horus Heresy to monumentalna seria wydana przez wydawnictwo Black Library, osadzona w uniwersum Warhammera trzydzieści tysięcy. dziesięć tysięcy lat przed wydarzeniami znanymi z Warhammera czterdzieści K. Pierwszy tom serii The Horus Rising autorstwa Dana Abnetta został wydany w dwa tysiące szóstym roku. Natomiast w kolejnych latach Czas Horusa został wydany po polsku na naszym rodzimym rynku przez Copernicus Corporation i Fabrykę Słów. Obecnie wszystkie tomy sukcesywnie są tłumaczone i wydawane na naszym rynku właśnie przez Copernicusa. Cały cykl książek składa się z ponad pięćdziesięciu tomów głównej serii, do której dochodzą jeszcze liczne nowele, antologie i opowiadania. Niemniej dla mnie osobiście najważniejsze są trzy pierwsze tomy. Nieważne, czy znacie to uniwersum, czy nie, te trzy książki naprawdę warto przeczytać. Czas Horusa otwiera legendarny już zwrot „Byłem tam, kiedy Horus zabił imperatora”. I od pierwszych słów zostajemy wciągnięci w historię, której rozdziały mijają nam w okamgnieniu. Dan Abnett odwalił tutaj kawał naprawdę dobrej roboty, a ton książki jest poważny, przemyślany, czasem nawet poetycki. To nie tylko czysta akcja. Czuć, że to nie historia o bohaterach, tylko tragedia, która dopiero się zaczyna. Pamiętam, jak pierwszy raz czytałem tą książkę i z każdą kolejną stroną moja ekscytacja rosła. Nie chciałbym Wam zdradzać fabuły tych książek, jednakże finał całej tej historii jest już z góry znany i zwieńczony w wydanej niedawno trylogii Siege of Terra. Niemniej jest mnóstwo kanałów na YouTubie, które opowiadają właśnie historię z cyklu Herezji Horusa. Na przykład u Wojtek czyta Warhammera znajdziecie mnóstwo opowiadań czytanych właśnie przez Wojtka głosem lektora i naprawdę bardzo serdecznie polecam. Super sprawa do posłuchania właśnie na przykład podczas malowania. Dodatkowo Copernicus Corporation ma w swojej ofercie coraz więcej audiobooków właśnie z Herezji Horusa, także zapraszam do odwiedzenia również ich strony. Myślę, że właśnie wydanie drugiej edycji bitewniaka Herezji Horusa była dla wielu fanów momentem przełomowym, ponieważ do tego czasu herezja była swoistą niszą w niszy. Wiele lat temu dziwiłem się, czym są te modele z Forge World na stronie G W, które wydawane w wątpliwej jakości żywicy kosztowały paręset funtów. Skutecznie odstraszało to od zakupu i zagłębiania się w ogóle w samą historię tego systemu. Niemniej wydanie nowej linii modeli w plastiku obniżyło drastycznie kosztowy próg wejścia w ten system i herezja Horusa zawitała na stołach ponownie na zupełnie inną skalę.
Jak już mówiłem, jako gra bitewna Herezja to właściwie swoista nisza, która przez większość hobbystów traktowana jest podobnie do modelarstwa historycznego. Olbrzymią uwagę przykłada się tutaj do symboliki, kolorów, wyposażenia modeli, co z modelarskiego punktu widzenia daje olbrzymie możliwości i mnóstwo satysfakcji. W tym systemie chodzi w pierwszej kolejności o epickość, dopiero później o wynik. Gracze dbają, aby bitwy rozgrywać pomalowanymi modelami na pięknie przygotowanych stołach i żeby prowadzony przez nich legion opowiadał swoistą historię. Często nowi gracze próbujący wejść w to hobby muszą zmierzyć się z mityczną postawą gatekeepingu, w której rzekomo to community broni dostępu nowym graczom do tego hobby. Nic bardziej mylnego. To właśnie dbanie o ten styl, o barwy, o symbolikę łączy graczy na całym świecie. I prawdę powiedziawszy, teraz po czasie muszę przyznać temu rację. Herezja Horusa jest zamknięta w pewnej, w pewnej konwencji, w pewnych ramach historycznych i właśnie dbałość o, o te realia, o tą symbolikę, która właśnie w tych książkach i podręcznikach występuje, to właśnie jest esencja herezji Horusa i to sprawia bardzo dużo przyjemności i bardzo wiele satysfakcji. Niemniej jest to lekcja, którą każdy z nas jako gracz czy jako modelarz musi odrobić samodzielnie i im szybciej jakby w ten kanon wejdziemy, tym szybciej zacznie nam to sprawiać przyjemność i będziemy czerpać satysfakcję z sklejania, malowania i grania później naszymi modelami. Chciałbym jeszcze wrócić na chwilę do książek wydawanych przez Black Library. Otóż pierwsze trzy tomy są dla mnie obowiązkowe. Czas Horusa, Fałszywi Bogowie i Galaktyka w Płomieniach. Te trzy książki stanowią podstawę do wejścia w to uniwersum i polecam je każdemu, nawet jeśli do tej pory nie interesował się Warhammerem. To idealny wstęp do tej epickiej historii. Możecie mi uwierzyć, że nawet dla kogoś niezaznajomionego z tym uniwersum są one niesamowicie wciągające. Czytelnik dosłownie przelatuje przez rozdziały aż do punktu kulminacyjnego, jakim jest Istvan trzy. Ale więcej nie zdradzam, warto tę przygodę przeżyć samemu. Polecam zajrzeć do waszych lokalnych bibliotek publicznych, bo pierwsze pięć tomów Herezji znalazłem w Bibliotece Miejskiej Raczyńskich w Poznaniu. I pamiętam, jak wypożyczyłem pierwszy tom przed wyjazdem wakacyjnym. Dosłownie pochłonąłem go podczas pierwszego dnia i nie mogłem się doczekać powrotu, żeby zabrać się za kolejną część. W opisie wrzucam Wam link do strony Copernicus Corporation, która wydaje aktualnie po polsku nie tylko całą serię Herezji Horusa, ale też książki z Warhammera Fantasy, Warhammera czterdzieści tysięcy oraz ich główny produkt, czyli gry R P G w naszym ojczystym języku. Tu warto nadmienić przy tej okazji, że Herezja Horusa zagości również na rynku jako gra R P G. To tylko pokazuje, że ten produkt przestał być naszą figurkową niszą, a wchodzi do warhammerowego mainstreamu obecnie.
Cubicle siedem już oficjalnie zapowiedziało, że na wiosnę dwa tysiące dwudziestego szóstego zostanie wydany podręcznik Warhammer The Horus Heresy Role-Playing Game. Puentując, Herezja Horusa to nie tylko historia. To klimat, styl, community, modele i opowieść, która zmienia się z każdym legionem, z każdym pomalowanym modelem i z każdą rozegraną bitwą. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do wejścia w świat Herezji Horusa albo do zapoznania się chociażby właśnie z książkami i proszę dajcie znać w komentarzach, czy mieliście już do czynienia z Herezją Horusa wcześniej, czy czytaliście te książki, czy być może graliście właśnie w bitewniaka, a jeśli nie, to czy na przykład taki, tego typu materiał mm, zachęci Was do zapoznania się z The Horus Heresy. Do zobaczenia i niech Imperator ma Was w swojej opiece. Lub Horus, jak wolicie.